Siemano kolano widzowie. Yy, niestety nie wypuściłem jednego filmu, bo miałem lekkie problemy. I po prostu go nie wstawiłem, bo mi ciągle zacinało telefon i mi... Ach, no wiecie, o co mi chodzi chyba. Mam kilka T N T. No to dodałem T N T do Minecraft. Mm, no i wiecie, o co mi chodzi. No trochę... Trochę to schrzaniłem, że nie wypuściłem tego, ale no miałem lekkie problemy. Aj, aj, bardzo lubię, jak się coś pali. Spalę dzisiaj ten cały las. Będzie mi do śmiechu. Tak. Nie wiem, ja lubię palić. I tutaj po prostu postawię kilka tego T N T i będzie fajnie. I, i teraz obok nich ogień jest. Obok nich musi ogień być. O kurde, T N T się podpaliło. Ju. No. Mogę wam inne pokazać. Ale tylko takie, co wybuchają, bo ja, bo te T N T zazwyczaj to po prostu takie... No to są takie dziwne trochę. O, te najbardziej lubię. W ogóle te trap T N T jest nawet niezłe. Tutaj po prostu kilka takich trap T N T kładziesz. I lepiej szybko je podpalać, bo szybko wybuchają. To T N T też jest bardzo fajne. No, tworzy się czarna dziura z nich. Halo, czyżby tu T N T się nie, nie rozwalało? A jedna wygląda tak. Pik. Ładna czarna dziura. No i ja to T N T też lubię. Ale dzisiaj do czegoś innego, co zrobiłem. Tylko gdzie? Patrzcie. Jak to podpalę, to to wszystko też się rozwali. Uwaga, komputer. Matko jedyna, naloty jakieś. Pół terenu się rozwaliło. Robię atomówkę jeszcze. Ja teraz lepiej ucieknę, żeby komp mi nie, wy-, żeby komp mi nie wybuchł.
A. What? To jeszcze wybucha? A nie, to było to. A nie, to było to, co Obsidian. Zrównaj świat z powierzchnią ziemi. Trzeba go odnowić, a ja nie umiem. A więc dam mu po prostu troszkę darów. Dzień, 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 dzień. Jakby się wam grafika nie podobała, możecie mówić, to mogę ją zmienić. Ty spadaj, ty też. Ty tym bardziej. No czy ty się możesz zabić? Matko, on nie chce się podpalić. O, podpalił się. No dobra, ty to jeszcze tak, ale proszę, dla ciebie prezencik. Nie dla ciebie, ty gnoju. O, o kurde, klatka z obsydianu. No, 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 nieźle. Uciekliście? I co, teraz do śmiechu wam nie jest. A on lubi ogień, on nie lubi wody. Proszę prezenciki za to, że tak pięknie zgi. Ło kurde, uciekać! O. W sumie nie lubię tych mobów. No, tu jesteś. Ach. I mobów nie ma. W ogóle sorry, że się nie odzywam. Dostałem w ogóle jakieś randomowe bloki, nie wiem czemu. E, kolejny mój odcinek to będzie jak przechodzę Minecrafta, ale tylko z tymi blokami. Będę miał ich tak dokładnie dziewięć staków i ja po prostu, yy, po prostu muszę najpierw przejść Minecrafta. W ogóle nie wiem, czemu tu piasek leci.
No i po prostu ja sobie to stawiam, wiecie, o co chodzi. Później to odpalam. Ja sobie to oczywiście z Creative'a biorę, bo normalnie to tego chyba nie ma, bo to jest mm, niby. No, więc to są takie coś, może nam przynieść słabe coś. Co jest? Dużo diaksów mi się trafił. Tylko nie podoba mi się, że to jest akurat T N T ludzkie. Jakbym nie mógł sobie innego znaleźć. No, no to by mi się nie spodobało. Biorę to. Co jest? Ej, nie no, ej, ale dobre i ty mi się akurat trafiły. Czasem z tego można skorzystać, a czasem nie. O nie, dorsze mi się trafiły. No to zobaczycie ten odcinek jakoś może dzisiaj za chwilę. Muszę go tylko nagrać. Nie wiem, no z tymi T N T też. O, tego wam jeszcze nie pokazałem. Ciepła chleb poleje się ślugami. Wygra ten, kto uczy. Robię teraz bombardowanie, widzowie, a więc no. No to już nie muszę robić. Moja papi mówi se, że nie umiem grać, a umiem grać, a zwłaszcza w Minecrafta. Umiem grać, ty nie umiesz, a więc może i, ale no. Eee, no Chciała grać komp, zgrzał się. Nie wiedziała, co robić. Zadzwoniła do mechanika i ha. A zadzwoniła do mechanika, który jej to naprawił. Ja to nie naprawiłem. Ja to ciągle rzucam. Ja ciągle to rzucam. Nie wiem, o co chodzi z tym, już się dokopałem. Kilka bloków pode mnie, a to spada mi na łeb i przelatuje przeze mnie. Może zrobię piosenkę, bo to nie jest zły pomysł.
Diaksy se znalazłem! Nie wiedziałem, co z tym zrobić. Diaksy se znalazłem. Co? E, czy ten dynamit niszczy bedrock? To już wiem, jak pozyskać bedrock na survival. Nie no, nie ma. Co jest grane? Jakąś sztuczną inteligencję nową odkryłem. Aha, jeszcze pięć mi zostało, a ja się poddałem. Sprawdzę, czy to na serio może zniszczyć bedrock, bo ja nim nie wierzę. Pierwsze diaksy. No, ogienne diaksy znalazłem. Nie wiem, oni tego nie przemyśleli. Czemu ten dynamit niszczy bedrock? Zrobię mu to po prostu słup i po prostu ten bedrock powinien nas ochronić, ale no, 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 na ruską roletkę to się nie nada. Taki bedrock. Co najwyżej dirt, który ma taką w sumie samą podobno wytrzymałość. Nie wiem, jak to się w ogóle może zniszczyć. Ale jak to się zniszczy, to powinno też to wypaść. A tu co? Nico. Nie wiem. Ej, dobra, mam pomysł. Wezmę sobie T N T. Ultra T N T i porównam to z normalnym T N T. Dobra, czy normalne T N T zniszczy bedrock? No nie. A czy Ultra T N T zniszczy bedrock? To pytanie macie i tak pewnie w komentarzach. Nie. Oficjalnie nie. To dlaczego jakaś jedna mała pałka, która jest ośmiokrotnie mniejsza? Nie, no, no porównajcie to sobie. To i to do tego. Przy okazji to się jeszcze odpaliło. No to dlaczego jakaś dziwna pałka niszczy bedrock?
Nie no, ja widzowie, ja no serio tego nie, nie rozumiem. Dobra. La la la, la la la. Niszczę bedrocka, niszczę se bedrocka. Co może zdarzyć się? Niszczę se bedrock, a nie deadrock, bo to ops, a nie bedrock. Nie wiem, ale pewnie jak wezmę dirta, to nie zniszczy się. No ja na serio nie rozumiem tego przyczyny. I zobaczcie to. Ck, ck. Nie wiem, nierówno mi to wyszło. I patrzcie. I rzucę w to diaksy i tej w ogóle bedrock. Mm. Dobra, robię tutaj dziurę z Ultra T N T. T, t, t. Tu, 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 tu. To są oni. Dzień dobry. Akademia Portu, dzień dobry. Musimy rozwalić niestety to, bo to niestety ma za dużo ładunków wybuchowych. Yy, w sumie to ja już bym kończył odcinek. I w sumie kończę. A więc... W ogóle to odpalę. Pa, pa. Pa, pa. Czemu to tyle wybuchało?